piętnastego listopada odbyło się przekazanie do użytku inwestycji pod nazwą Budowa chodnika w ciągu drogi powiatowej siedemnaście jedenaście W Cecylówka Brzuska Ursynów Aleksandrówka w miejscowości Ursynów na terenie gminy Głowaczów. Do użytku oddany został odcinek o długości ponad trzysta trzynaście metrów. Wartość inwestycji to trzysta tysięcy złotych. Została ona współfinansowana w pięćdziesięciu procentach z budżetu powiatu kozienickiego i w pięćdziesięciu procentach ze środków gminy Głowaczów.
Mieszkańcy od dawno zabiegali o budowę tego chodnika ze względu na bezpieczeństwo dzieci uczęszczających do szkoły w miejscowości Ursynów. Wykonawca wykonał chodnik odsunięty od jezdni. Przeprofilowaliśmy rów tak, aby odpływ wody był odpowiedni do przepustu, a nie do skrzyżowania. Wykonaliśmy chodnik o szerokości półtora metra z kostki, obramowany obrzeżem oraz zjazdy do posesji.
W odbiorze inwestycji uczestniczyli starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wójt gminy Głowaczów Hubert Czubaj, radni Rady Gminy Głowaczów, sołtys sołectwa Ursynów Teresa Mąkosa, sołtys sołectwa Stanisławów Aneta Nowakowska, przedstawiciele przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Brukbud Grzegorz Rychlicki i Janusz Wójcik, wykonawcy inwestycji, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Kozienicach Marcin Łopuszański oraz mieszkańcy Ursynowa i Stanisławowa.
To jest symboliczne otwarcie inwestycji, na którą bardzo długo wszyscy mieszkańcy czekali. Nie tylko mieszkańcy Ursynowa, ale również i mieszkańcy Stanisławowa. I z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować za bardzo dobrą współpracę panu staroście Krzysztofowi Wolskiemu, który dba o to, abyśmy czuli się bezpiecznie, aby powstawały inwestycje, które poprawiają bezpieczeństwo i wspólnie realizujemy właśnie kilka tego typu zadań. W tym roku rozpoczęliśmy to zadanie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie ono kontynuowane. W projekcie budżetu przedłożonym do dnia dzisiejszego Radzie Gminy Głowaczów zostały zabezpieczone przeze mnie środki w kwocie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na dalszy etap budowy tego chodnika. Warte podkreślenia jest również to, że wielomilionowe inwestycje realizuje powiat na terenie gminy Głowaczów. To są przede wszystkim drogi. Także ja mam nadzieję, że ten chodnik będzie służył mieszkańcom bardzo, bardzo długo i deklaruję, że w kolejnych latach będą powstawały kolejne odcinki. Dziękuję bardzo.
Ta współpraca naprawdę dobrze się układa i dlatego też te chodniki powstające w gminie Głowaczów to w pewnym sensie jest owszem jakiś tam udział nasz i zasługa powiedzmy powiatu, ale generalnie nie wszystkie gminy na terenie powiatu tak chętnie jak gmina Głowaczów przystąpiła do współpracy, do organizacji bezpieczeństwa przy drogach powiatowych. Tutaj pierwszy raz jestem już na tym pełnym takim wykonaniu tej inwestycji. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Myślę, że po prostu udało się w tej inwestycji wrzucić dwa grzybki w barszcz i w tym momencie mamy oprócz tego, że mamy poprawę bezpieczeństwa poprzez ten ciąg pieszy, to również będzie kwestia tego odwodnienia i zabezpieczenia tego zalewania ewentualnie gdzieś tutaj mieszkańców. Mam nadzieję, że po prostu uda nam się również dalej kontynuować ten chodnik, ale to będzie również zależało po prostu na pewno od radnych. Trzeba naprawdę tutaj podziękować panu wójtowi, że ten problem wasz widzi i te pieniądze z tego swojego skromnego budżetu jest w stanie wygospodarować i dokłada do inwestycji powiatowych. Także gratuluję serdecznie państwu. Cieszę się, mam nadzieję, że również jesteście tego zadowoleni, że udało nam się to w miarę szybko zrobić i wierzę, że dalsze inwestycje w gminie Głowaczów wspólnie z powiatem będą szły szerokim pasmem i będziemy mogli liczyć tylko kolejne pieniądze, które zainwestujemy, chociaż musicie mieć świadomość tego, że jest tych gmin siedem.
Po podpisaniu protokołu odbioru inwestycji wszyscy zaproszeni zostali do wspólnego zdjęcia.